Cześć! Jestem Pani Kredka. Opowiem Wam dzisiaj o malowaniu farbami plakatowymi. Jeśli chcesz malować, musisz zastanowić się, jakiego rodzaju farb użyjesz, aby uzyskać efekt, o którym marzysz. Popularne plakatówki to farby gotowe do użycia, bez potrzeby korzystania z wody. Mają formę półpłynną, dzięki temu łatwo rozprowadzają się po papierze. Mają dość wysoki stopień krycia, a ich kolory są wyraziste i intensywne. Zrobię teraz mały test dwóch farb plakatowych różnych firm. Popularna plakatówka w tubce i dobrej jakości farba innej firmy w słoiczku. Farba składa się z pigmentu, czyli koloru, i spoiwa, czyli wypełniacza. Jakość farby zależy od ilości pigmentu i jakości spoiwa. Niskiej jakości farba bardzo zniechęca do działania i daje bardzo słaby efekt końcowy. Dobra farba plakatowa to taka, co dobrze kryje inne kolory i ma czysty, wyrazisty pigment. Wtedy można mieszać kolory tak, jak opowiadałam Wam w moich poprzednich lekcjach. Tego rodzaju farby nadają się również do malowania na tekturze, drewnie, płótnie malarskim, co daje jeszcze więcej możliwości. Pokażę Wam teraz, jak w łatwy sposób namalować drzewo. Przyjemna konsystencja farb i szeroki wybór intensywnych kolorów sprawia, że te artykuły papiernicze są bardzo popularne i lubiane przez dzieci. Są nietoksyczne i nie powodują alergii, tak jak inne, bardziej profesjonalne farby. Farbami plakatowymi można malować od ciemnego waloru do jasnego, czyli przez rozjaśnianie. Ale też można od jasnego koloru do ciemnego, czyli przez przyciemnianie. Na tym obrazku zaprezentuję Wam te dwa sposoby. Pamiętajcie o dokładnym wypłukiwaniu pędzla w czystej wodzie przed każdą zmianą koloru. To uchroni Wasze farbki przed zabrudzeniem ich. Pędzel, jeśli jest za mokry, należy odsączyć na kawałku ręcznika papierowego. Oczywiście, jeśli farba jest za gęsta, można rozcieńczyć ją odrobiną wody. Dodatkowym atutem farb plakatowych jest możliwość wykonywania korekty, czyli można przemalowywać i poprawiać fragmenty swojego obrazu. Bardzo ważne jest, aby do malowania wybierać kartony o bardzo grubej gramaturze, czyli takie bardzo sztywne bloki techniczne, albo specjalistyczne papiery do farb wodnych odporne na moczenie, zniekształcanie i rozwarstwianie. Dobrze jest kupić ze 3 dobrej jakości nylonowe, uniwersalne pędzle i dbać o nie. Należy je myć dokładnie ciepłą wodą z mydłem po każdym użyciu i nie doprowadzać do zaschnięcia farby na nich. Przyda się też paleta do mieszania kolorów, aby nie zabrudzić sobie farb w słoiczku. Taką paletę można też sobie zrobić z grubej tektury lub papierowego jednorazowego talerzyka.
Podsumowując, do malowania farb plakatowych potrzebujesz sztywnego papieru, dobrych pędzli z pojemniczkiem na wodę i palety do mieszania farb. Poproście rodziców o farby i sprawdźcie, jakiej jakości farby plakatowe macie w domu. Jeśli okaże się, że słabe, to może warto kupić dobre, aby cieszyć się wspaniałymi efektami. Popróbujcie sami. Powodzenia! Jeśli podobał Ci się mój filmik, proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Do zobaczenia!